Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
piętnastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego, Stadion Żużlowy w Rybniku. Pierwszy mecz rundy finałowej o utrzymanie, pierwszy mecz rundy play-off pierwszej ligi żużlowej, a więc walka o miejsca pięć do osiem R K M R O W Rybnik, P S Ż Lechma Poznań. To spotkanie dzisiaj przed nami. Mirosław Kowalik miał twardy orzech do zgryzienia przed tym meczem. Trener Skorpionów z Poznania. Brak dwóch liderów zespołu. Brak Roberta Miśkowiaka i Adama Skórnickiego za właśnie tego pana. To był Adam Skórnicki, który e, oczywiście pojawił się w parkingu na stadionie w Rybniku. No ale jednak w meczu nie jechał. Sam jeszcze nie wie, kiedy wróci na tor. Jeszcze trwa rekonwalescencja po problemach, dużych problemach zdrowotnych Adama Skórnickiego. Debiut Piotra Świdzińskiego, debiut ligowy nastąpi właśnie w barwach P S Ż-u Poznań, a za Roberta Miśkowiaka będzie stosowana popularna Z Z K, a więc zastępstwo zawodnika. To widzimy tę sytuację w tabeli, jaka obecnie panuje przed tym meczem jeszcze. Lotos Wybrzeże Gdańsk prowadzi, pierwsze cztery drużyny walczą o ekstraligowy awans. Lokomotiv Daugavpils po pewnych wyjaśnieniu, pewnych niesnasek jest, spadł na trzecie miejsce, a przecież w rundzie zasadniczej zespół z Łotwy był nie do pokonania. No i ostatnie miejsce oczywiście w tabeli to Speedway Miszkolc. Tutaj duże problemy finansowe, ten prawie że wirtualny kontrakt ze Scottem Nicholsem, który przyjechał bodajże na dwa lub trzy mecze. No ale zobaczmy składy obu drużyn. Z jedynką w zespole z Poznania Norbert Kościuch, z dwójką Mateusz Szczepaniak, z trójką na swoich plecach pojedzie Rafał Trojanowski. Czwórka, numer cztery to Piotr Świdziński, który, dla którego będzie to naprawdę ważne spotkanie. Piątka to miał być właśnie Robert Miśkowiak, jego nie ma, będzie zastępstwo zawodnika z szóstką Rafał Dąbrowski i z siódmą, siódemką Adrian Szewczykowski.
Poznamy za chwilę już teraz nawet skład zespołu z Rybnika. No tutaj optymalne zestawienie z dziewiątką Jonas Kylmakorpi, jeden z liderów rybnickiego zespołu, z dziesiątką Roni Jamroży. Jedenastka Daniel Nermark, z którym menedżer drużyny Dariusz Momot ma naprawdę wielkie nadzieje związane przed tym spotkaniem. Dwunastka Sławomir Pyszny za Nikolaja Klinda pojedzie junior Rekinów z seniorskim numerem. Z trzynastką Andrzej Karpow, człowiek, który ma być tą drugą linią, tą mocną drugą linią, ten tor zna naprawdę świetnie. Mateusz Domański z czternastką i z piętnastką pojedzie jeden z braci Flegerów, a więc Rafał Fleger. Gdy popatrzymy na aurę nad stadionem, widać, że popadało przed meczem, ale miejmy nadzieję, że w trakcie meczu nie będzie padać. Wszyscy patrzyli także w niebo podczas tego spotkania, nie tylko na tor.
Jest ze mną teraz już w Rybnickim e, Parku Maszyn e, trener P S Ż-u Lechmy Poznań Mirosław Kowalik. E, Panie Mirku, no sezon dla poznańskiej drużyny też nie ułożył się chyba tak do końca po waszej myśli. Też chyba miała być pierwsza czwórka, jakieś takie wyższe cele z takim składem.
Tak, z tego co słyszę, to osiem drużyn miało być w pierwszej czwórce, także okazało się, że nie wszystkim to się udało. Jedziemy w tej drugiej i mam nadzieję, że jakoś uda nam się zrealizować plany, choć dzisiaj muszę powiedzieć, jedziemy w bardzo okrojonym składzie. Kontuzje nas trochę przetrzebiły i w zasadzie dwóch podstawowych plus podstawowy junior nieobecny. Więc, ale spróbujemy troszeczkę gospodarzom, że tak powiem, szyki popsuć. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać parę wyścigów.
No właśnie, jeśli ta końcówka rundy zasadniczej nie była dla was za szczęśliwa, kontuzja Adama Skórnickiego, Roberta Miśkowiaka e, czy Celmera, no to, to na pewno dobrze wam nie wróży. Może troszkę o stanie zdrowia tych zawodników.
Oni czują się całkiem nieźle, z tym, że dyspozycja nie jest na tyle dostateczna, żeby wsiedli na motocykl i, i, i dobrze, dobrze się spisali. Mam nadzieję, że do przyszłego tygodnia wszystko wróci do normy. Dzisiaj, no niestety, brzydko mówiąc, odpuszczamy ten mecz w sensie personalnym, bo tak naprawdę ci zawodnicy, którzy pojadą w zespole i którzy będą mieli okazję się pościgać z zawodnikami z Rybnika, to łatwo swojej skóry nie sprzedadzą. Ja myślę, że będzie parę ciekawych wyścigów.
Tak, no Rybnik jest na pewno drużyną, która jest jako pierwsza typowana do baraży, ale, ale jednak zawodnicy chyba sobie zdają e, sprawę z tego, że, że możemy uniknąć tego barażu.
Tak, dzisiaj rozmawialiśmy z zawodnikami tutaj i, i wszyscy są zmotywowani do tego, żeby pojechać jak najlepiej te play-offy i postarać się zwyciężyć jak najwięcej ilość meczy i żeby uniknąć całkowicie tych baraży.
Trzeba w to wierzyć po prostu, no oni ich stać na to, no te same nazwiska e, na żużlu nie jeżdżą, jak to ktoś ładnie powiedział, ale myślę, że te chłopaki, czyli Daniel Nermark, Roni, Jonas Kimakorpi, Andrzej Karpow, e, młodzież nasza, myślę, że stać ich na to, żeby wygrywać zawody i myślę, że każde zawody można wygrać. Nie ma zawodów, w których nie można wygrać. Trzeba w to wierzyć, trzeba pracować nad tym i, i, i zawsze do końca walczyć, tak jak to e, mają w naturze e, dobrzy żużlowcy.
No właśnie, a jeśli chodzi o rybnicką młodzież, w środę półfinał M D M P w Gnieźnie, raczej nie, nie wydawało się tak, że, że rybniccy zawodnicy sobie tam nie poradzą. Wygrywali każdą rundę, no a w Gnieźnie nie udało się.
No powiem tak, no ja byłem tam jako widz, yy, no byłem rozczarowany bardzo postawą yy, naszych chłopaków w Gnieźnie. Tutaj Mirek Korbel akurat dowodzi w, z młodzieżą. Wygrywali wszystkie rundy, wszystko super szło. Niestety, no tak jak właśnie powiedziałem na początku, to jest sport i, i w Gnieźnie niestety no stało się tak, jak się stało. No i nie mi to może oceniać dzisiaj przez pryzmat tego, ale liczyliśmy na to, że będą w finale Mistrzostw Polski. Tym bardziej, że zdobyli medal w Gorzowie brązowy w parach. Także to, to, to jakby było jakaś namiastka. No. Cieszy postawa, postawa Domańskiego w tym roku, który awansował do srebrnego, brązowego kasku do finałów. Byłem na srebrnym kasku i na brązowym. Starał się jeździć, pierwszy raz jeździł Lesznie, pierwszy, pierwszy raz w Bydgoszczy, w Bydgoszczy dwa pierwsze starty, bardzo dobre błędy na trasie, to jest brak objeżdżenia. Myślę, że z niego będzie pociecha. Rafał Fleger awans już jest w finale Mistrzostw Polski Młodzieżowych. Myślę, że Sławek i Domański Mateusz powalczą w, o awans w półfinale w Lublinie. No i co, no trzeba wierzyć w tych chłopaków, no oni, oni mają przed sobą swoje kariery, wiedzą, co ich boli, gdzie, gdzie trzeba pomóc, gdzie trzeba popracować nad tym, żeby było ok. No myślę, że trochę rozczarowania w tym roku, dużo kontuzji w tym meczu z Grudziądzem, które się odbiły potem na kilku następnych meczach, ale ogólnie rzecz biorąc, no taki jest sport, no raz to jest lepiej, raz gorzej, no. Zawodnicy jedni szukają pół sezonu dopasowania, drudzy cały sezon mają z głowy, dopiero w następnym jadą lepiej. Wierzę w to, że, że w tej rundzie play-off pokażemy jak najlepszy żużel.
No a jeśli chodzi już o dzisiejszy mecz, po raz kolejny y, troszkę pogoda nam się popsuła w Rybniku w dniu meczu żużlowego, znowu padało. E, jakie, jakie nastroje dzisiaj w drużynie? Walczymy o zwycięstwo?
Znaczy, myślę, że źle pani zadała to pytanie. Myślę, że tu po prostu jedziemy o jak najlepszy wynik, o jak najlepsze zwycięstwo, to ja myślę, że tutaj powinniśmy sobie spokojnie dać rady, yy, aczkolwiek nie lekceważę przeciwnika, ale, ale uważam, że w tej chwili na rybnickim torze yy, powinniśmy z każdym pojechać o jak największe zwycięstwo i w to dzisiaj mocno wierzę. No z pogodą to już chyba nie wiem, yy, co mamy zrobić. Cały tydzień jest piekarnik w Rybniku, a przychodzi mecz z Poznaniem, już tradycyjnie zawsze pada deszcz, ale Oby teraz się to wszystko utrzymało i będą ciekawe zawody, jest fajny, równy tor do ścigania. Myślę, że parę wyścigów na pewno będzie na wysokim poziomie, także liczę na zwycięstwo, liczę, że chłopaki pokażą dzisiaj dobry speedway i kibice będą zadowoleni.
Sławek Pyszny, wychowanek rybnickiego klubu. Sławek, ostatni sezon juniora. Jak e, możesz ocenić swoje występy po tej rundzie zasadniczej?
Znaczy, myślę, że nie jestem zadowolony ze swoich występów, bo przed sezonem liczyłem na wiele więcej, że będę zdobywał większej ilości punktów. Niestety początek sezonu nie zaczął się dla mnie najlepiej i cóż, później już ciężko było właśnie wjechać, bo zdarzyły mi się tam dwie kontuzje i ciężko się naprawdę wjeżdża w sezon, gdy zaczyna się od kontuzji.
A jeśli chodzi o M D M P, e, w czwartek, e, w środę byliście w Gnieźnie na półfinale. No jakoś tak niekorzystnie to dla was wyszło. Zawsze wygrywaliście każdą rundę M D M P, a w Gnieźnie odpadliście.
Yy, tak, właśnie te zawody też nie potoczyły się dla nas tak, myśmy tego chcieli, bo jechaliśmy tam z chłopakami, aby uzyskać awans do finału. Cóż, myślę, że zabrakło, myślę, punktów od Mateusza i od Kamila. Ja tam pojechałem też nie najlepiej, zrobiłem siedem punktów, a mogłem więcej. Myślę, że zabrakło niewiele właśnie. Myślę, szkoda, że tych zer od Mateusza, także myślę, że by zdobyli tam po trzy punkciki, to, to by starczyło.
Ale kolejnego dnia pojechałeś do Bydgoszczy, finał Srebrnego Kasku, drugi rezerwowy. Miałeś okazję wystartować w dwóch wyścigach. W jednym nawet pokonałeś Patryka Dudka i Przemka Pawlickiego. To chyba cieszy.
Tak, właśnie pojechałem tam i miałem, pierwszy, miałem okazję pierwszy raz właśnie wystartować w Bydgoszczy. W pierwszym biegu miałem troszeczkę problem z geometrią właśnie na tamtym owalu, a już w drugim biegu jechało mi się o wiele lepiej i przywiozłem dwa punkty, z czego myślę, że należy się cieszyć.
A jaki nastrój przed dzisiejszym spotkaniem? Sławek Pyszny pokaże nam dzisiaj to, co w zeszłym sezonie?
Myślę, że <laughs> tak i postaram się pojechać jeszcze lepiej niż w zeszłym sezonie.
Dziękuję za rozmowę.
I my dziękujemy również, a przepytywała panów Monika Sobaszek. No właśnie, Sławomir Pyszny. Zabrakło punktów od Mateusza Domańskiego, troszeczkę w odniesieniu do e, młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski. No Mateusz Domański będzie miał okazję, być może dostanie więcej okazji nawet od Dariusza Momota, aby tych punktów podczas tego właśnie spotkania e, zdobyć nieco więcej. Nie jestem zadowolony, więcej punktów by się przydało, mówi w kontekście rundy zasadniczej Sławomir Pyszny. No, on może być wielką niewiadomą tych zawodów w sensie pozytywnym oczywiście. Jedzie z numerem seniorskim, z numerem dwunastym za Nikolaja Klinda. No, ale o tym jeszcze będzie czas porozmawiać. W kasku żółtym Norbert Kościuch, w kasku białym Mateusz Szczepaniak, w kasku czerwonym Jonas Kylmakorpi i Roni Jamroży w kasku niebieskim, a więc czas na pierwszy bieg tego właśnie spotkania. Już za chwilę taśma w górę i Roni Jamroży I jeszcze ostatnie tutaj przygotowania, pozycja startowa, ważny jest dobór odpowiedniej kolejny. Taśma w górę, dobrze, dobrze pojechał Roni Jamroży, równie dobrze, e, najlepiej tak naprawdę Mateusz Szczepaniak i mamy już duet Skorpionów z Poznania na czele. E, w tej chwili Szczepaniak przed Kościuchem, Kylmäkorpi po wewnętrznej, na razie na trzeciej pozycji, czwarty z tyłu został Roni Jamroży. No ale ciasno, ciasno, równo jadą panowie, mówił Dariusz Momot, tor jest równy do ścigania i rzeczywiście widać, że Jonas Kylmäkorpi e, szybki jest na tym torze, w tym biegu. No ale już nie może teraz dogonić, na razie nie może dogonić Norberta Kościucha, może teraz na tej prostej albo na wejściu w pierwszy łuk. Z przodu spokojnie prowadzi całą stawkę Mateusz Szczepaniak, no wyłamał się daleko motocyklem, ale na szczęście e, nie musiał się martwić o swoje plecy, bo e, tych pleców pilnuje, wspaniale pilnuje Norbert Kościuch. No i mamy wynik e, na razie, gdyby ten bieg zakończył się teraz pięć jeden, no ale to jest oczywiście sport motorowy, tu się wszystko może zdarzyć. Jest, próbuje Kylmäkorpi jeszcze zaatakować w tej chwili Kościucha. No ale nie, no, za daleko troszeczkę Kylmäkorpi wyjechał na tym łuku. Jest pięć do jednego. Trzy punkty Mateusz Szczepaniak, dwa punkty Norbert Kościuch, jeden punkt Jonas Kylmäkorpi. I bez punktów dojechał Roni Jamroży, a ten start nie był całkiem zły w wykonaniu Jamrożego. Zdecydowanie najlepiej spod taśmy wyszedł Mateusz Szczepaniak. Oficjalne rezultaty, no i jak na razie pięć do jednego dla Poznanian, tudzież jeden do pięciu dla Rybniczan. Czas na bieg numer dwa, bieg całkowicie juniorski. Jeszcze przeanalizujmy start biegu pierwszego. Wyszli w miarę równo panowie. Kylmäkorpi już tutaj dojechał zaraz po starcie do Kościucha, ale w łuku, w wejściu pierwszy łuk najszybszy był zdecydowanie Mateusz Szczepaniak. I on prowadził całą stawkę biegu od startu do mety. Jeszcze próbował Kylmäkorpi atakować. Tutaj niewiele zabrakło, ale pięknie zamknął tą wewnętrzną Norbert Kościuch. I zapowiadany już bieg juniorski, bieg numer dwa w tym spotkaniu. W biegu numer dwa zobaczymy Mateusza Domańskiego, Rafała Flegera i Rafała Dąbrowskiego oraz Adriana Szewczykowskiego. Przypomnę, że zespół z Poznania będzie zastępował, zawodnicy będą zastępować nieobecnego Roberta Miśkowiaka. A więc może i tutaj także Adrian Szewczykowski pokaże nam się jeszcze więcej, jeszcze bardziej, jeszcze częściej będziemy go oglądać w tym właśnie spotkaniu na torze w Rybniku.
pięćdziesiąt już niecałe sekund pozostało do startu. Kierownik startu już ustawia zawodników. A więc Mateusz Domański w kasku czerwonym, Rafał Fleger w kasku niebieskim, w kasku żółtym Rafał Dąbrowski, w kasku białym Adrian Szewczykowski. I ładnie, ładnie spod taśmy teraz Rybniczanie dla odmiany. Pięknie do przodu wyskoczył już Rafał Fleger, obejrzał się jeszcze do tyłu, czy jechał za nim Mateusz Domański, no ale już nie jedzie za nim, bo pięknie po wewnętrznej zaatakował i teraz jeszcze próbował atakować Flegera Adrian Szewczykowski. Szybki, szybki jest Adrian Szewczykowski, ten start mu nie wyszedł, został, no ale chyba defekt ma Rafał Dąbrowski, bo już go nie widzimy na torze, nie widzimy go w kamerze. No i proszę, jak się rozhulał teraz Adrian Szewczykowski. Cały czas nie daje spokoju Flegerowi. Teraz tutaj troszeczkę więcej odstępu się pojawiło. No ale jak przytnie do wewnętrznej, znajdzie ten przyczepny fragment toru, no to jeszcze może zaatakować. Może Flegera, e, nawet jeśli nie wyprzedzić, to chociaż postraszyć. A z tyłu, z tyłu jedzie Rafał Dąbrowski, gdzieś tam toczy się jeszcze po torze. No ale na zdefektowanym motocyklu to nie będzie nic wielkiego. Sprzęt czasami przeszkadza, jeżeli zdefektuje, no i jest Fleger przed Szewczykowskim, a trzeci Mateusz Domański, a więc cztery do dwóch i zero punktów Rafał Dąbrowski. cztery do dwóch w tym biegu, Rafał Fleger zwycięzcą, a więc w tym momencie mamy siedem do pięciu dla zespołu z Poznania. Oficjalne rezultaty jeszcze biegu. Rafał Dąbrowski dojechał, dotoczył się tak naprawdę do mety na tym motocyklu, no jednak tam rzeczywiście coś, coś zawiodło w sprzęcie. A jeszcze dodam tylko, że Adam Skórnicki nie bez powodu pojawił się w parkingu rybnickim, z uwagi na to, że wspiera sprzętowo także swoich kolegów z drużyny. Jest takim dobrym druhem całego zespołu. No i tu rozpędzony Adrian Szewczykowski, który wyprzedza Mateusza Domańskiego bardzo łatwo, bez najmniejszych problemów, po prostu przejeżdża obok i tyle. No jeszcze szkoda, szkoda, zabrakło może troszeczkę dystansu. Mógł zaatakować Rafała Flegera. I bieg, bieg trzeci w tym spotkaniu. Przypomnę, że tutaj zespół Dariusza Momota w tabeli jest na przedostatnim miejscu. No i walczy, musi walczyć o to, aby uniknąć tego barażu.
W tym momencie Sławomir Pyszny na naszych ekranach z dwunastką na plecach i jego partner Daniel Nermark. Nermark zazwyczaj jeździ z Nikolajem Klindem w zespole. No, zabrakło, w duecie oczywiście, zabrakło Nikolaja Klinda. No i zobaczymy, co pokaże Sławomir Pyszny, który, jak było słychać w wywiadzie, skromnie dość, lakonicznie nawet można powiedzieć, ale ambitnie wypowiadał się o punktach. Czuć ten głód troszeczkę punktów, zwłaszcza po tym początku sezonu, o którym już była mowa w wywiadzie. Również troszeczkę mówił Sławomir Pyszny, te kontuzje na starcie właśnie tego sezonu zahamowały, jeśli tak można powiedzieć, wyhamowały troszeczkę zawodnika. A więc Daniel Nermark kask czerwony, Sławomir Pyszny kask niebieski, Rafał Trojanowski kask żółty i Piotr Świdziński w kasku białym. Piotr Świdziński tutaj także, będziemy na niego patrzeć, zawodnik w białym kasku w tej chwili na naszych ekranach. Debiut ligowy. I taśma w górę i pięknie teraz Kylmäkorpi. E, oczywiście nie Kylmäkorpi, a Daniel Nermark wystartował spod taśmy. Mm, Kylmäkorpi jechał w kasku czerwonym w pierwszym biegu i przywiózł tylko jeden punkt. No a proszę, Daniel Nermark z przodu, a Świdziński cały czas atakuje jeszcze Sławomira Pysznego. Na drugiej pozycji na razie spokojnie jedzie Rafał Trojanowski. Daniel Nermark, Rafał Trojanowski, no i odjechał teraz Sławomir Pyszny Piotrowi Świdzińskiemu. No ale odstęp do drugiego zawodnika jest, czyli do Rafała Trojanowskiego jest jeszcze zbyt duży, aby mówić o jakiejś możliwości jakiegokolwiek ataku na drugą pozycję przez Sławomira Pysznego. Musi się bronić przed Świdzińskim. Tam było widać przez chwilę, że Świdziński cały czas szuka, szuka tam przyczepnej, przyczepnej ścieżki. No teraz już nie. Tak jest, szuka. Został troszeczkę jeszcze z tyłu Świdziński, no ale to pewnie nie jest ostatnie słowo. A tymczasem równo, bez walka o pierwsze miejsce w tym biegu, bez wielkiej historii. I jako pierwszy linię mety przekracza Daniel Nermark, za nim Rafał Trojanowski, Sławomir Pyszny za jeden punkt i zero punktów Piotr Świdziński, trzy punkty Nermark, dwa Trojanowski. A więc po raz kolejny wynik biegu cztery do dwóch. No i pierwszy remis w tym spotkaniu, dziewięć do dziewięciu. Oficjalne rezultaty. Zobaczmy powtórkę, jak Nermar, Nermark fantastycznie, tu troszeczkę się ruszył, ale w taśmę nie, nie, nie uderzył, nie dotknął taśmy. I pierwszy w łuku. Tu jeszcze no, małe, małe starcie, tu ciasno się zrobiło troszeczkę. Trojanowski jeszcze wypchnął Pysznego, niewiele brakowało, Sławomir Pyszny byłby na drugiej pozycji. I byłoby pięć do Do oczywiście jednego, ale stało się inaczej. cztery do dwóch.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
Sponsorem relacji jest firma Granitek, producent kostki granitowej.